Off-grid, który nie działa. I czy w ogóle off-grid ma sens? Słuchajcie, w moim przypadku, jak widzicie teraz mamy rozproszone światło sześćset dwadzieścia watów. Off-grid trzeba, wiesz, rozpatrywać jak to pod swoje potrzeby, powiem tak, że więc ja tak zaobserwowałem, że tak minimalnie dziennie bym potrzebował jakieś dziesięć piętnaście kilowatów dla swego mieszkania. Więc jeśli chodzi o te dziesięć piętnaście kilowatów, musiałbym mieć chociażby tak jak dzisiaj sześćset watów daje rozproszone światło, no to mieć paneli razy dziesięć przykładowo, jakieś pięćdziesiąt kilowatów paneli samych, nie? I wtedy dochodzi jeszcze jakieś, nie wiem, pięciu falowników, żeby to ładowało. I z jednego falownika po prostu idzie z akumulatoru na mieszkanie. Tak to widzę. Więc, ale minimalnie, e, tak podejrzewam, że teraz jakie elektronarzędzie mamy, e, A G D i tak dalej. Taki sześć to już tak powiem na styk, ale dziesięć kilowatów e, falownik musi być minimalnie, czyli do tego też dziesięć kilowatów paneli, odpowiedni kąt, najlepiej bym ustawiał na stale zimowy, bo latem by byliśmy, mieliśmy by tego nadmiar i jakoś to by już by hulało. No też e, magazyn energii minimalnie z dwadzieścia trzydzieści też tych kilowatogodzin, żeby mieć ten zapas na takie gorsze dni. No, a tak najlepiej polecam bezpiecznie, znaczy polecam. W mojej sytuacji to by chyba miało miejsce jakieś dwadzieścia kilowatów, dwa falowniki, magazyn na trzydzieści, więc to by się sprawdziło. Więc dajcie znać, co tam u was, jakie wasze spostrzeżenie, co myślicie o tym. Pozdrawiam.